Poznaj rolety ScreenZip od Magdalena dwadzieścia cztery kropka p l. Połączenie nowoczesnego wyglądu i praktycznego zastosowania. Tkanina, z której wykonana jest roleta, posiada atest budowlany i spełnia wysokie normy jakości. Szczelne prowadnice z systemem Zip chronią wnętrze przed owadami i zabrudzeniami, także w opcji Smart Home. Montaż szybki i czysty. Do tego trzydzieści sześć miesięcy gwarancji i kompleksowa obsługa.
Jeśli chcecie poznać cenę Waszej rolety, koniecznie wejdźcie do sklepu magdalena dwadzieścia cztery kropka p l. Wystarczy wejść w rolety na taras i wtedy otworzyć pierwszy produkt.
Przykładowe wyceny znajdziesz w naszym sklepie magdalena dwadzieścia cztery kropka p l, a jeśli chcesz konkretnej wyceny pod wymiar, wejdź na stronę magdalena kropka p l do zakładki wycena produktu i tam na dole znajdziesz formularz do wyceny.
Pod tym produktem znajdziecie kalkulator, gdzie rozwijacie listę, wybieracie swój wymiar, rodzaj pilota i macie przykładową cenę. Natomiast jeśli chcecie kompleksową wycenę z montażem, koniecznie wejdźcie na stronę magdalena kropka p l, tam do zakładki wycena produktu na samym dole pod danym produktem, czy to rolety screen, czy żaluzje drewniane, na dole znajduje się cały formularz do wyceny.
A jeśli szukasz czegoś do zabudowy swojego tarasu, sprawdź rolety screen.